Kiedyś, jeszcze jak miałem tą kontuzję tak z boksem i tak nie wiedziałem, czy jeszcze wrócę do tego boksu tutaj, a chciałbym się gdzieś wyżywać. Takie jakieś myśli przechodziły, żeby czy KSW właśnie w takich klatkach powalczyć czy coś, ale nigdy się jakoś nie na paru tam treningach byłem. Ale jakoś nie zdecydowałem się, no, żeby wziąć udział. Wiadomo, tak samo to jest ogromne poświęcenie, to też nie może przyjść sobie jakiś tam zawodnik, który nie ma zielonego pojęcia i sobie walczyć w czymś takim, nie? Wiadomo, zdarzają się, tak jak Pudzianowski, wiesz, że przyszedł ze strongmanów i sobie jakoś tam radzi w tym. Ale on chce, on trenuje, on ma swoich trenerów od boksu, od walki na macie i on chce to walczyć. Wiadomo, jego gabaryty, muskulatura nie pozwalają na wiele rzeczy, ale i tak jestem, wiesz, że pełen podziwu, że walczył z dobrymi zawodnikami. Nieraz mu szło lepiej, nieraz gorzej, ale się nie poddaje, nie daje się, wiesz, wciągnąć taką grę ludzi, którzy krytycznie o nim mówią. To jest jego wybór, no. Jego tak samo pewnie nikt nie namawiał, to była jego decyzja. On, wiesz, podpisał tam ten kontrakt i wiedział, na co się pisze. Ale wiem, że te właśnie takie mieszane sztuki walki są naprawdę takie, czy niedoceniane. Są mało płatne. Nie wiem jak teraz, ale jeszcze parę lat temu to za parę groszy chłopaki się biły. A traciły tam naprawdę kupę zdrowia, energii i wszystkiego.